Więc widzowie, dzisiaj w odcinku zobaczycie elegancko. Nowa maszyna, reakcję młodego i jeszcze wyścig z Raptorem dodatkowo. Oglądajcie od początku. Cholera, ale maszyna idzie, powiem wam, jeszcze i tak nie piłuje, bo jest zimna. Zaraz wam... No w ogóle to siemano widzowie. Na bank żeście wszyscy czekali na taki sprzedaż, się pojawi na kanale. Macie w końcu luksusowe 2T, KTM. Już wam tu stanę przy mostku, to wam zaprezentuję maszynę. Trzeba się nauczyć tym jeździć, powiem wam. Ale kurde, maszyna chodzi, patrzcie na to. Widzowie, opieramy. Chciałem wam tutaj przedstawić firmowy sprzęt KTM SX85, to jest z rocznika 2018. Powiem wam, stan jest dość luksusowy. Zaraz wam powiem, co jest do zrobienia, bo oczywiście musi być coś do zrobienia. Ale to takie pierdoły i będzie dobrze. Patrzcie w ogóle, jaki dekielek, to nawet nie jest wytarte. Ten silnik wygląda, jakby był nowy, kurde. A to ma około tam 170 motogodzin przelatane. No i kurde, powiem wam, fajnie to wygląda. Oczywiście jak ktoś ma takiego KTM-a, plastiki z okleiną będą do sprzedania, więc jakby ktoś tam chciał, to może napisać. Rocznik 18, nie wiem, do jakich tam pasuje to roczników. Czyli do zrobienia jest, widzowie, tak. O, jeszcze wam powiem, zaraz jadę do młodego. Młody jeszcze nie wie, że jest KTM kupiony. No w sumie on tym raczej będzie jeździł, bo tak, no. Teraz właśnie taka ciekawostka jeszcze na kanale właśnie. No 6 sprzętów będzie właśnie takich, które zostaną, które będą oklejone, wiadomo, tam enduro opa i tak dalej. Będą miały swoje okleiny i to będą takie, wiecie, które zostają. Czyli jeśli chodzi o quady, no to ja KTM, młody Raptorem będzie śmigał. Ja mam SXF-a 250, to młody będzie tym jeździł. No i po pitbike'u jeszcze młody ma swój pitbike, ja mam swój. Więc 6 takich sprzętów będzie i będziemy w międzyczasie kupowali jeszcze jakieś tam do testów zabawki czy coś, żeby, wiecie, pojeździć parę filmów i sprzedajemy. Wracając, opona do wymiany, przednie lagi trochę, jedna cieknie, czyli dwie trzeba zrobić, amorek i łożysko na główce ramy. No i to tyle. No co wam tu będę dupę zawracał, jedziemy do młodego, zobaczymy, jak zareaguje w sumie na nową maszynę. Kurde, ale pogoda dopisuje dzisiaj. No i dajcie znać, jak wam się podoba. Mówię, plastiki do sprzedania, bo niedługo będzie w ogóle inaczej wyglądała. Będzie czarne plastiki, na okleinę to zobaczycie.
Dobra, odkręćmy trochę. Powiem wam, to tak zapierdziela, że ja się nie spodziewałem. Jakbym trochę zamulał, to musicie wybaczyć. Dobra, ale myślę, że górę to każdą ładuje. Dobra, odkręcamy, widzowie. Uwaga. O ja pierdzielę, jak tu mokro. <laughs> Ja pierdzielę, jak to idzie. <laughs> Nie no, będziemy musieli ewidentnie zrobić porównanie ze sxf-em moim, bo powiem wam, to jak się wkręci, to jest diabeł. Dobra, co wam tu będę gadał? Ciśniemy do młodego. Młody już powinien... Nie, młody specjalnie wyjechałem wcześniej, żeby młody przyjechał i zobaczył maszynę. Ło, kurde! Jak to rwie! Juhu! <laughs> Jeszcze zapominam o tym sprzęgle, żeby naciskać, ale pojeżdżę trochę, to sobie będę przypominał. Dajcie znać, widzowie, w komentarzu, czy czekaliście w końcu na taką maszynę, żeby się pojawiła, bo wiem, że na bank żeście czekali. Dobra, odkręcimy na drodze. Masakra! Ale moc! Ale moc to jest... Podejrzewam, że młody to każdą górę na tym ładuje. To już jest maszyna, powiem wam, wysoka półka. Doprowadzimy ją do stanu idealnego. Opony też zmienimy, żeby były od razu porządnie to wyglądało. Plastiki i okleina. Więc kurde, to będzie sztos jak nie wiem. Łeb urwie, widzowie, normalnie. Efekt finalny tego KTM-a. Robimy najładniejszego KTM-a tutaj na planecie. <laughs> Ciekawe, czy zauważył, czy nie.
Co to jest?
<laughs>
Ale ładny. Siemano. Ty.
Wiesz co to jest, czy nie?
KTM.
Jaki?
8-5.
<laughs> O, jak to idzie.
Serio?
<laughs> Masakra.
Jaki ładny.
No ładny, ładny, tylko teraz się obrudził.
Kurde. Spoko.
<laughs> Kurde, spoko.
Nie no serio, KTM?
Spodziewałeś się czy nie?
Nie.
Nie? Musiałem ci naściemniać. <laughs>
Serio?
Ostatnio kupiłem. Już stoi z 2 dni w garażu.
Nie.
Już, no, ostatnio mieliśmy jeździć, to padało i ten. I dupa.
Ale ładny.
Ciekawe, czy nie będzie za duży na ciebie.
No.
Chłopie, będziesz musiał mieć teraz buty na tym, na szpilkach.
Chłopie.
<laughs> Chłopie.
KTM wreszcie będę miał.
Co?
Mówię, KTM wreszcie będę miał.
No chłopie, jak to idzie masakra.
Ej, to wygląda jak 125.
Co?
To wygląda jak 125.
8 piątka, ale chłopie, jak się zaraz przejedziesz, to potarga cię.
No widzę. Serio? Tak się wkręca?
Człowieku, jak się wkręci, to rwie jak...
O kurde.
Podejrzewam, że idzie jak mój. Dobra, dawaj jazdę próbną, ja jadę Raptorem.
To nie jest klapa.
No skopa, skopa, ale lekko.
No bo...
Ciekawe, czy dosięgniesz.
No to jest prawie jak RMZ.
Troszkę chyba wyższe jest.
RF. No. A jest git.
No, ale kopnij, możesz się oprzeć tam i kopnąć. Nie, nie tam, o ziemię, no. Trochę gazu, minimalnie.
<laughs> Nie, to tak.
Leciutko, nie? Zgaś go, ja to... Podejrzewam, że ja to ręką odpalę. Daj trochę gazu. Masz?
No.
A, żebym się nie... Chłopie. <laughs> Dawaj jazdę próbną. Tylko się nie zabij, jak się wkręci na obroty, chłopie.
Serio?
No.
Ale to do górki wali.
No. <laughs>
Tak jak i tu.
Normalnie jedynka w dół, reszta w górę. Ale późno tu sprzęgło puszcza. Wiedziałem, że zgaśnie ci za pierwszym razem. Bo tu szybko puszcza sprzęgło, szybko łapie. A tu to na samym końcu.
I przyzwyczaj się do sprzęgła, żeby nie hamować tym.
No. No, żebyś silnikiem nie hamował. Daj mu trochę więcej gazu. Bo on ma zamuła z dołu. Ale jak się wkręci, to chłopie jakby nitro dostał.
No to jednak.
Możesz na jedynce ze sprzęgłem go odpalać też. Więcej gazu, on z dołu ma muła. O <laughs> kurde, potargał cię. Ale ruszenie pierwsze. Patrzcie na to. Kurde, duży ten motor na młodego.
Co?
Lux, ale trzeba się przyzwyczaić do tego sprzęgła.
No trzeba się w ogóle do motoru, bo moc ma, jak się wkręci, to idzie jak...
Ale tam szedł, kurde. I to dwójka dopiero.
No, chłopie. Ma moc, dawaj. Dawaj, pierwszy ten podjazd atakujemy. Znaczy podjazd. To ruszanie se ogarnij, wolniej sprzęgło puszczaj. No powiem wam, mi tak samo zgasł ze dwa razy, jak zanim tym ruszyłem. Ale kwestia przyzwyczajenia. Ale to pod młodym idzie, ja pierdzielę. <laughs> Prawie w choinkę poszedł. Na luzie. Co, łatwo? Chłopie, teraz będziesz musiał w plecaku paliwo wozić. W końcu możesz zgasić i odpalić ponownie.
Ja. Dorobi wrażenie.
<laughs> No.
Ale ma kopa.
Sadzi ładnie.
No.
Jedziemy powoli, od znaku ruszymy, od tego.
Nie ma tego.